Sprawdzam, jak wyglądają rośliny po zimie, zwłaszcza jak wyglądają po mrozach, które były w marcu. Mieliśmy dosyć taką nietypową pogodę, ponieważ przez prawie chyba 2 tygodnie utrzymywały się w dzień temperatury bardzo wysokie. Mieliśmy niemal lato, plus 20 stopni. Chodziliśmy w krótkich spodenkach i oczywiście krótkim rękawkiem. Natomiast nocą były bardzo duże spadki temperatury, nawet do minus 11 stopni. Dla roślin jest to bardzo trudny czas, zwłaszcza dla roślin zimozielonych, które nie mają naturalnej okrywy w postaci śniegu, czy na przykład stroisza, czy agrowłókniny. Tutaj jest kępa floksa szydlastego. Ja muszę Państwu powiedzieć, że od wielu lat mam już różne kolory, różne odmiany floksów w ogrodzie i nigdy ich nie zabezpieczałam ani agrowłókniną, ani stroiszem, ponieważ chcę, aby te rośliny przyzwyczaiły się do naszych warunków, uodporniły. A wiele razy już podkreślałam, że ogród jest, posadzone są wokół ogrodzenia tuje, które chronią jakby ogród przed zimowymi wiatrami, zwłaszcza tymi, które pojawiają się, gdy nie ma śniegu, żeby ogród był cieplejszy i stanowią taką barierę. Dlatego wiele roślin radzi sobie znakomicie, ale bywa czasem właśnie tak, że przychodzi w marcu dziwna pogoda i niestety rośliny radzą sobie wtedy już troszeczkę gorzej. Oczywiście jestem tutaj na miejscu, więc w każdej chwili mogłabym skoczyć i wszystko pozasłaniać, ale nie jestem w stanie zasłonić naprawdę wszystkich roślin, bo musiałabym rozrzucić chyba jakąś olbrzymią plandekę nad ogrodem i to chyba byłby najlepszy sposób. Ten floks szydlasty wygląda jeszcze całkiem bardzo ładnie. Gdzieniegdzie pędy mu tutaj troszeczkę poprzemarzały, ja już nawet troszeczkę poprzycinałam i wygląda ładnie. Phlox w ogóle, żeby ładnie wyglądał, ponieważ jest to roślinka zimozielona, czyli zimą również wygląda bardzo ładnie, zresztą widać tutaj ma piękne liście. I żeby wyglądał ładnie i kwitł, trzeba go co kilka lat odmładzać. Wówczas przepięknie się płoży, regeneruje się nawet bardzo dobrze, ale jednak takie zaschnięte, brzydkie pędy ja ucinam, żeby po prostu roślinka miała więcej siły, energii, żeby powstały nowe gałązki i żeby była ładniejsza. Tutaj za mną i tutaj są piękne kępy, były piękne kępy macierzanki, która miała w ubiegłym roku i wcześniej piękne zielone liście. Ona jest, jak się ją dotyka, cudowna, ponieważ przepięknie pachnie. Tutaj kwitną puszkinie. W tym roku również nam troszeczkę przemarzła, ale macierzanki nie będę przycinała za dużo, ponieważ ona powinna się zregenerować sama. Najwyżej tutaj troszeczkę wierzchołki poprzycinam, A te pozostałe pędy zostawię, żeby się zazieleniły same. Goździki po zimie również nie wyglądają najlepiej. Przez wcześniejsze lata udawało się, że naprawdę były bardzo piękne, zielone, a właściwie srebrzysto-zielone, ponieważ taki mają kolor. Tutaj pozasychały, ja je troszeczkę poprzycinam, ale one również powinny się dosyć dobrze zregenerować. Tutaj też jest poducha floksa szydlastego. Niestety wygląda ona jak obraz nędzy i rozpaczy, ponieważ pędy poprzemarzały. Tutaj wyraźnie widać, że od dołu są już takie łysiejące, a na końcu są zielone. Natomiast jeżeli chodzi o tą kępę, ona sobie liczy już na pewno kilka lat i to jest chyba jedna z pierwszych takich kęp, które tutaj obsadziłam floksem szydlastym, a ponieważ mamy kwiecień, więc jest to dość dobry moment, aby roślinkę rozmnożyć. Nie bardzo podobają mi się takie pędy. Ja myślę, że nawet przycięcie niewiele da, ponieważ od spodu wyraźnie widać, że są one już takie uschnięte, zdrewniałe, brzydkie. Dlatego zabieram się za odmładzanie rabaty z floksem szydlastym. Trzeba wykopać, przynieść świeżej ziemi kompostowej, nasypać. No i tutaj jest hortensja bukietowa i trzeba się obejść z nią jeszcze delikatnie. Ale floksy, proszę się nie martwić, mają dość płytki system korzeniowy, dlatego na pewno korzenie hortensji nie zostaną uszkodzone. No i spróbuję, zabieram się za porządki. Tym bardziej, że tutaj już widać, może tutaj od Państwa strony, że zarósł mech. Mech nie może być, bo jeśli będzie rósł mech, nie będzie floksa szydlastego. Ja dodatkowo, jak przyniosę ziemię kompostową, posypię jeszcze tradycyjnie popiołem drzewnym. Wszystko posypuję popiołem drzewnym, ale nie rośliny kwaśne. Tych, które lubią kwaśną ziemię, nie posypuję popiołem. Nawet dosyć łatwo wychodzą tutaj korzenie floksa, ponieważ ziemia jest świeża. Proszę zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No nawet niestety nie za ładnie. Trzeba koniecznie podzielić te sadzonki na mniejsze. Trzeba uważać, ponieważ floksy mają bardzo delikatne korzenie. Najpierw to powyciągam wszystko, powykopuję, a za chwileczkę będę wszystko dzieliła.
Usunęłam już stare korzenie floksa szydlastego. Oczywiście chwasty, które zawsze gdzieś tam się przebiły. No i mech. Mchu było tutaj bardzo dużo, ale spróbuję temu też jakoś zaradzić. Wiem, że tutaj rośnie hortensja, ale to nie jest hortensja ogrodowa, więc ona nie musi mieć ziemi kwaśnej, a w ziemi obojętnej także sobie poradzi. My i tak tutaj w ogrodzie mamy ziemię prawie wszędzie lekko kwaśną, ponieważ jesteśmy przy lesie i właściwie w większości ogrodów podobno jest ziemia obojętna, lekko kwaśna, ale nie wiem, ponieważ w większości ogrodów nie sprawdzałam, natomiast sprawdzaliśmy u siebie i jest to ziemia lekko kwaśna. Teraz idę po ziemię kompostową, którą tutaj nasypię. Kamienie też niepotrzebne. Przyniosłam ziemię kompostową. Wyzbieram te większe patyki, ponieważ nie przesiewałam. Dlaczego? Dlatego, że jest ziemia mokra, padał deszcz i ciężko byłoby przesiać. Przesiewać można ziemię, która jest taka bardziej sucha, a poza tym tutaj nic się nie stanie, jak te drobniejsze patyczki będą. I oczywiście usypuję taki kopczyk, ponieważ floksy szydlaste bardzo ładnie rosną, gdy jest ziemia taka właśnie usypana i jest kopczyk, pięknie się wtedy prezentują. No dobrze, skoro kopiec już jest, wygląda bardzo ładnie, teraz trzeba go koniecznie obsadzić z powrotem floksami. Szukać tutaj korzenie floksów. Takie stare to absolutnie sadzonki już nie, ponieważ te stare już były, ale jest tutaj, widzę, młoda sadzonka. O, są tutaj sadzonki, to nie. Trzeba patrzeć tak, aby sadzonki miały korzenie. Jest tutaj, ponieważ one się płożą, prawda? Mają takie długie pędy, a wyrastają tutaj dwie sadzonki, więc myślę, że z powodzeniem mogę przeciąć na środku. O, tak. I mam już dwie sadzonki z korzeniami. Jak sadzić? Gdzie jest moja łopatka? O, jest, schowała się pod floksami. Jak sadzić? Ja będę sadziła dosyć gęsto floksy. Dlaczego? Dlatego, że chciałabym, aby w kwietniu jeszcze i w maju bardzo szybko się tutaj zazieleniło i zakwitło, żeby to nie było tak rzadko. Więc jak sobie posadzę gęściej, będzie wyglądało od razu ładniej. I teraz będę szukała cały czas tutaj młodych sadzonek z korzeniami, żebym mogła to wszystko z powrotem tutaj posadzić.
Mam tutaj przygotowane młode sadzonki, więc od razu zacznę je sadzić, a jak już posadzę te, to będę szukała kolejnych. Trzeba je sadzić tak bardziej poziomo, ponieważ one wypuszczają tutaj na tych pędach bocznych korzonki, więc trzeba je posadzić w ten sposób. Podlewanie oczywiście będzie na sam koniec pracy. No i po kolei. Myślę, że tutaj można obciąć. Nie ma potrzeby, żeby to było takie długie. A tutaj sadzonka ma korzenie. Tutaj też to można uciąć. Nie trzeba sadzić je głęboko, tylko raczej właśnie płytko. I tak wygląda rabata kopczyk. Stare floksy szydlaste usunęłam, a posadziłam tutaj młode. Te, które oczywiście zostały stare z korzeniami, trzeba wyrzucić na kompostownik. Może i to miejsce na razie nie wygląda tak zbyt atrakcyjnie, ale wiosną szybko się zazieleni. To jest dopiero początek kwietnia, sadzonki się rozrosną, zaraz je podleję. No i w maju pięknie zakwitną i będzie ładnie tutaj wyglądał ten kopczyk z floksem, ponieważ takie stare już wyłysiałe nie wyglądają zbyt ładnie i co kilka lat trzeba je odmładzać. Floksy podlane i to już koniec mojej pracy tutaj z floksami.